Oto Festiwal Magicznych Walk Triumf! Runda pierwsza, Juno kontra zamaskowany typ. Zaczynamy!
No, gratulacje, Asta.
Pierwszy atak wykonał Juno. Użył potężnej magii wiatru, ale zamaskowany typ bez trudu odbił czar i całkowicie go zneutralizował.
Widzę, że się zaczęło. No to jak, Juliusie? Może i my zaczniemy swoje?
Aha! Magia zaporowa! Voodoo Shangri-La!
A cóż to za niesamowita magiczna moc.
Nie macie pojęcia, jak długo czekałem na ten dzień. Zatem to dziś odmienię cały ten kraj.